Cześć! W sklepach wciąż trwają wyprzedaże, można zaopatrzyć się w jakieś dodatki z garderoby. Pojawiają się z kolei nowe kolekcje. I dzisiaj w przeglądzie sieciówek zobaczymy, jakie płaszcze prezentują największe z nich. Zaczniemy od Zary. Mamy tutaj kilka ciekawych modeli. Przypuśćmy, zacznę sobie od tego. Rozmiarówka X S, no w zasadzie do X X L, ale X X L już nie ma. Interesuje mnie tutaj skład. pięćdziesiąt trzy procent wełna, trzydzieści cztery procent poliester. Podszewka sto procent acetat, to jest akurat y, bardzo dobra wiadomość. Płaszcz niezwykle klasyczny, stonowany beż, podkreślający talię. Bardzo y, ciekawie ułożony kołnierz. Nada się do bardzo y, różnego rodzaju stylizacji i mniej, i bardziej formalnych. To jest jeden z wartych uwagi modeli. Zobaczmy jeszcze inne. Ten prezentuje się całkiem ciekawie. Jaka cena? czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I jest to według opisu producenta płaszcz z tkaniny z domieszką wiskozy. Bardzo ciekawy, taki dość męski krój. Dwurzędowy płaszcz, ale także taliowany. Zobaczcie, jak to wygląda. Długość lekko za kolana. Bardzo y, wygodna długość. Sprawdzi się i do sukienek, i do spódnic, i do y, luźniejszych stylizacji, i do spodni na przykład w kant. Bardzo klasyczny model. A co mnie tutaj interesuje? No tutaj niestety o, przewaga poliestru. Natomiast plusem jest, że podszewka jest z wiskozy, ale nie jest to jakiś e, fantastyczny skład. Rozmiarówka od X S do no, X X L, którego już nie ma. Ale plus dla Zary za dość szeroką rozmiarówkę, bo to wcale nie jest oczywiste, że e, sieciówki mają mm, bardzo rozpiętą rozmiarówkę. Często jest tak, że jest od S do L w niektórych sklepach, może troszeczkę mniejszych. X L to jest już maks możliwości. Sprawdźmy, co my tu jeszcze mamy. Długi płaszcz z tkaniny, zobaczmy to. Też bardzo klasyczny krój, taliowany, z wywiniętym kołnierzem, pasek podkreślający talię, jednorzędowy, tkanina z domieszką wełny, więc sprawdźmy, co my tu jeszcze mamy. Hmm, ale składy nie są złe. Jak na sieciówkę Zara ma kilka modeli całkiem sensownych. Oczywiście nie jest to skład typu pięćdziesiąt procent wełna, pięćdziesiąt procent kaszmir, ale no nie wiem, <laughs> czy można by było po niej czegoś takiego oczekiwać.
Wełna pięćdziesiąt procent, poliester, podszewka sto procent acetat, czyli całkiem nieźle. Sprawdźmy jeszcze jakiś model. O, tutaj mamy też bardzo ciekawy krój, dość męski model, płaszcz krótki, a przez te dwurzędowe metaliczne guziki nabiera dość takiego militarnego charakteru. Bardzo ciekawie sprawdzi się dla sylwetek takich właśnie dość chłopięcych, na przykład z wąskimi ramionami, z małym biustem. Cena trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Zobaczmy. No oczywiście jest to mieszanka wełny z innymi włóknami, podszewka sto procent acetat. Całkiem nieźle, bo <laughs> widziałam już płaszcze, gdzie owszem, materiał zewnętrzny to wełna, a podszewka jest na przykład sto procent poliester, czego zupełnie nie rozumiem i jest to skład bardzo zły. Jest to po prostu niekomfortowe w noszeniu. Rozmiarówka dość szeroka, tutaj akurat ten model jest od X S do X X L. Takie wybrane propozycje ma Zara. Mamy sporo modeli trenczów. I jest tu y, bardzo ciekawa rzecz, w sensie bardzo przydatna, bo rozmiarówka jest bardzo szeroka, od X X S do cztery X L przy niektórych modelach. Przypuśćmy, że sprawdzimy sobie ten. Krój dwurzędowy, tutaj mamy dodatkową klapę z guzikiem, podkreślona talia, długość no mniej więcej do kolan, ale jestem bardzo ciekawa składu. Tutaj widzimy też, jak płaszcz jest zaprezentowany na różnego rodzaju sylwetkach. Mamy sylwetkę powiedzmy standardową i na modelce plus size. O, i tu jest bardzo ciekawa rzecz. Skład sto procent bawełna, <laughs> ale podszewka sto procent poliester, pasek sto procent bawełna. No, podszewka mogłaby być z naturalnego materiału. Tutaj ten ym, poliester w podszewce niestety trochę psuje efekt, ale plus za, plus za ym, ten skład sto procent bawełna. Jest to na przykład właśnie jeden z modeli dwurzędowych, też bardzo klasycznych. Sprawdźmy jeszcze inne modele. Ten też bardzo podobny, mm, dwurzędowy trencz.
Premium dwurzędowy trencz z bawełny. Tutaj widzę, że jest y, nieco węższa rozmiarówka. O, tutaj y, mamy już mieszankę w składzie, sześćdziesiąt pięć procent bawełna, trzydzieści pięć procent poliester. Podszewka już przynajmniej nie sto procent poliester, y, tylko dodatek wiskozy. Pasek, bawełna, poliester. Też bardzo ciekawy, klasyczny krój. Ciekawi mnie, czy Mango ma jakąś ofertę na przykład trenczy, ale jednorzędowych. O, jest tu coś. Jest na przykład lejący trencz z kapami albo trencz bawełniany z paskiem. Spójrzmy na to. Rozmiarówka X S do X L. Tutaj, y, widzę, że mm, w zależności od konkretnych modeli, y, albo rozmiarówka jest dość standardowa, ale bywa też poszerzona, za co plus dla osób szukających właśnie jakichś propozycji sieciówkowych, no to Mango, e, wychodzi im, e, naprzeciw. Ciekawe rozwiązanie z taką dość luźno układającą się tutaj kapą. Mm, niestety ona będzie, e, przy takich mocniejszych sylwetkach typu klepsydra, u też kobiet z większym biustem, e, takie rozwiązanie będzie nieco poszerzało tę część ciała, na co bym uważała. Natomiast plusem jest tutaj, e, mm, pasek podkreślający talię, też taki, mm, kolor jest dość, e, stonowany, co się sprawdzi, e, w typach kolorystycznych właśnie takich zgaszonych, zgaszona jesień, zgaszone lato. O, ale skład jest, y, chyba najlepszy z dotychczasowych. sto procent bawełna, podszewka sto procent bawełna. Za to bardzo duży plus. Są też i, y, płaszcze poza trenczami. Tutaj bardzo klasyczny krój, dość wąski kołnierz, e, podkreślona talia, długość nieco za kolana, skład wełna, mm, mieszanka poliestru, podszewka też mieszana. Jest to model, e, dość klasyczny, Też sprawdzi się na bardzo wiele okazji. Skład może nie jest idealny, no ale w sieciówkach właśnie nie jest to jakieś powszechne, żeby był super skład. Raczej trzeba się dość mocno naszukać, żeby znaleźć po prostu konkretny model, tak jak ten płaszcz, w zasadzie trencz, który przed chwilą oglądaliśmy. Są też dość luźne modele, dzianinowe, bardzo ciekawe rozwiązanie takich mniej formalnych stylizacji. Trencz ze sztucznej skóry. Ten model też jest dość ciekawy. Dość męski, jednorzędowy, ale mm, zapinany dość asymetrycznie, też e, pewnego rodzaju nonszalancji dodaje ten e, asymetryczny, dość duży kołnierz. Mieszanka wełny. Sprawdźmy skład. pięćdziesiąt procent wełna, czterdzieści pięć procent poliester, akryl, wiskoza. No, podszewka też mieszanka poliestru z wiskozą. Mogłoby być lepiej, ale nie ma tragedii. To jest mango. Sprawdźmy ofertę pozostałych wybranych sieciówek. Sprawdźmy stronę Mohito. Tutaj też mamy całkiem ciekawą ofertę. Widzę i trencze, i płaszcze. Bardzo klasyczny beżowy trencz. Tutaj model akurat e, zakrywający biodra przed kolana. Kremowy płaszcz typu trencz. Sprawdźmy, co ma nam do zaoferowania Mohito. Rozmiarówka od trzydziestu dwóch do czterdziestu czterech. Skład i konserwacja. No niestety w całości z poliestru, aczkolwiek nie spodziewałam się za bardzo lepszego składu. Szkoda, bo krój bardzo ładny, klasyczny, ale tak jak mówiłam, za tę cenę da się kupić skład dużo lepszej jakości. Oczywiście zwracając uwagę na wszelkie maści wyprzedaże, bo dobrej jakości ubrania w takiej regularnej cenie potrafią być bardzo drogie. Aczkolwiek no, miejmy na uwadze też to, że taka część garderoby, jaką jest płaszcz, trencz, no jest to rzecz na lata zwykle. Nie kupujemy przecież pięciu pięciu sztuk <laughs> danej rzeczy, chyba że ktoś rzeczywiście lubi mieć bardzo duży wybór. Zwykle po prostu wybieramy jeden klasyczny model. Sprawdźmy, co my tu jeszcze mamy. Beżowy płaszcz, płaszcz z wiązaniem. Też bardzo ciekawy, e, krój, elegancki, podkreślający talię. Tutaj już mamy rozmiary od X X S do X L. Wygląda bardzo elegancko, prezentuje się też, y, bardzo klasycznie. Mam nadzieję, że jest dobrze uszyty, ale z tego, co widzę na zdjęciach poglądowych, wygląda to nieźle. No, y, <laughs> tak jak przypuszczałam, niestety sto procent poliester. Tutaj mohito póki co, y, jakością, y, składem tych płaszczy nie powala. Natomiast jeżeli komuś, tak jak mówiłam, jeżeli komuś nie przeszkadza, ym, nie przeszkadzają sztuczne materiały w składzie, to jest to niezły wybór, mm, bo te płaszcze źle nie wyglądają. Chodzi też o komfort użytkowania. Szary płaszcz z wiązaniem, ten mi się, e, model bardzo podoba. Wygląda tak bardzo szlachetnie. Tutaj już widzę, e, jest wybór wśród jednorzędowych płaszczy. Skład i konserwacja, no też poliester niestety. Mamy też model na przykład jeansowy, bardzo ciekawie wyglądający, jeżeli ktoś poszukuje czegoś mniej formalnego. Jest bardzo ciekawy, e, krótki płaszcz, tutaj akurat czarny z wiązaniem. Sprawdźmy ten jeansowy, coś się dzieje z moją stroną, w sensie z moim komputerem. <laughs> Tak, bardzo, e, niezobowiązujący jeansowy płaszcz. Od trzydziestu dwóch do czterdziestu dwóch, nieźle, mogłoby być lepiej, ale jak na sieciówkę jest to raczej standardowa rozmiarówka. O, no jeans, siedemdziesiąt pięć procent bawełna, poliester, wiskoza cztery procent, jeden procent elastan. Tak jak mówię, jeżeli ktoś, e, woli coś mniej zobowi-, zobowiązującego, <laughs> to taki płaszcz też jest ciekawym wyborem. Mamy też pikowane płaszcze, z ciekawości spójrzmy. Tak, to już bardziej taka kurtka w zasadzie. Producent, producent nazwał to płaszczem. No tak, skład jest zupełnie sztuczny. Materiał jeden poliamid, poliester, poliester. Ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o te dotychczasowe sieciówki, to mohito wypada najlepiej cenowo, natomiast pod względem jakości niekoniecznie. Ale tak jak już wspomniałam, macie wybór.
Sprawdźmy ofertę C and A. I mamy tutaj też bardzo ciekawy model. Nie widziałam takich krótkich płaszczy, w zasadzie to jest kurteczka. Mamy trencz jednorzędowy od koloru czarnego aż do w zasadzie klasycznego beżowego, jasnobrązowego. dwieście sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Klasyczny jednorzędowy taliowany trencz, długość do kolan. No, interesuje mnie na przykład materiał. Poliester, sto procent poliester, nie polecam. Płaszcz miks wełniany. A sprawdźmy rozmiarówkę. Hmm, rozmiarówka y, do plus size. Bo większość rozmiarów jest już wyprzedana, ale plus za dość szeroką rozmiarówkę. Też bardzo klasyczny model, nieco męski, w zasadzie taki krój a la dyplomatka. Przez te kieszenie, chociaż w zasadzie to jest imitacja kieszeni. Hmm, podszewka sto procent poliester. Tutaj warstwy zewnętrzne siedemdziesiąt pięć procent żywa wełna, dwadzieścia pięć procent poliamid. No cóż, podszewka mogłaby być naturalna, ale nie ma tragedii. Chociaż tak jak mówię, mm, są dużo lepsze modele, jeżeli chodzi o skład materiałowy. <clears throat> Sprawdźmy sobie taki, e, też dość klasyczny trencz. No niestety, sam poliester. Jak za tę cenę, mm, no nie, można kupić e, rzeczy dużo lepszej jakości. Krój e, bardzo ciekawy, bardzo klasyczny, no ale nie będzie to bardzo komfortowe w noszeniu, chyba że komuś nie przeszkadza brak naturalnych materiałów w składzie. Sprawdźmy jeszcze jakiś inny model. Prawie trzysta złotych za taki midi płaszcz do połowy łydki. Wełna czterdzieści procent, no ale niestety, y, cały pozostały skład też, y, jest dość niekorzystny. To jeżeli chodzi o ofertę C and A. Przykład trencz z domieszką lnu. Jestem ciekawa, ile jest tej domieszki. Rozmiarówka dość szeroka. Bardzo klasyczny model. Len trzydzieści sześć procent, nie jest źle. Zobaczmy jeszcze inne modele. H and M Premium, sprawdźmy. Model krótki, sięgający poniżej bioder. Rozmiarówka jest dość mała. Krój dość oversize'owy. Szeroki kołnierz, dwurzędowy płaszcz. Sprawdźmy, jaki jest skład. Skład nie jest najgorszy. Wełna pięćdziesiąt jeden procent, wiskoza dwadzieścia dziewięć procent, poliamid dwadzieścia procent. Jeżeli chodzi o H and M, to jeden z lepszych składów, co też widać zresztą po cenie.
Hmm, mamy też bardzo ciekawe rozwiązania typu puszysty płaszcz, coś mniej oczywistego. O, jednorzędowy trencz. Tak jak przeglądam te oferty sklepów, to te jednorzędowe trencze wcale nie są takie popularne, jeżeli chodzi o sieciówki. Głównie widać modele dwurzędowe, a jednorzędowe są bardzo przydatne. To jest bardzo klasyczny model. Też bardzo taki e, ciekawy kolor, stonowany, taki e, trochę wyprany, militarny zielony. Rozmiarówka jest wąska, X S do L, ale ten model bardzo mi się podoba, jest bardzo klasyczny. Sprawdźmy, jak prezentuje się skład. Poliester wiskoza, podszewka poliester wiskoza. Nie jest najgorzej, chociaż mógłby to być acetat, albo jeżeli byłaby sama wiskoza, to już w ogóle byłoby idealnie. Ale materiał wierzchni bawełna sto procent. Ciekawe rozwiązanie. Mamy tutaj, y, wybór różnego rodzaju trenczy. Na przykład sprawdźmy dwurzędowy trencz z diagonalu. Jak się przedstawia rozmiarów, rozmiarówka i kolorystyka. Kolorystyka bardzo klasyczna, beżowy i czarny. Rozmiarówka od X S do X X L. Materiały to mnie interesuje. Och, ale skład jest fatalny. sto procent poliester, podszewka tak samo sto procent poliester. Są trencze o dużo lepszym składzie, więc tutaj akurat tego wyboru bym nie polecała, pomimo tego, że cena jest no oczywiście dużo niższa, ale można kupić trencz mm, dużo lepszy jakościowo, który będzie bardziej komfortowy w noszeniu niż zwyczajnie sto procent poliester. Sprawdźmy może kopertowy trencz, ciemnobeżowy. Tutaj, o, tutaj jest już dużo szersza rozmiarówka od X S do cztery X L. Tutaj widzę wyprzedane. trzy X L też już zostało kilka sztuk, ale plus za to, że wybór rozmiarów jest znacznie szerszy. Bardzo klasyczny model z podkreśloną talią. Tutaj mamy ciekawą klapę, zakładki. Zbliżenie, sprawdźmy materiały. No niestety, ale ta sama historia, podszewka i materiał wierzchni sto procent poliester. Tutaj ceny są dość budżetowe. Ciekawa kolorystyka, od kolorów pastelowych po takie szałwiowe, wyprany niebieski. Krótki płaszcz z wełną, sprawdźmy. Od X S do X L. Ciekawy, nieco militarny charakter tego płaszcza przez te mm, metalowe guziki. pięćdziesiąt procent wełna, trzydzieści pięć procent poliester, dziesięć procent akryl. Materiał sto procent poliester.
Nie jest to najgorszy skład, najlepszy też nie, ale pokazuję Wam to, co jest dostępne na ten moment. Dwurzędowy trencz. Sprawdźmy to. Klasyczny model. Widzę, że tutaj w większości sieciówek królują, tak jak mówiłam, modele dwurzędowe. pięćdziesiąt cztery bawełna, czterdzieści sześć poliester, no, materiał wewnętrzny, czyli podszewka sto procent poliester. Cena jest adekwatna do składu. Tutaj nie przesadzili, nie przestrzelili ceny, jeżeli chodzi o skład. Mamy dwurzędowy płaszcz z wiskozą. Mamy też, no właśnie, sprawdźmy, co my tu mamy. O, tutaj jakaś część premium. O, ale rozmiarówka bardzo wąska. Chyba że resztę rozmiarów się już wyprzedało, ale od S do L <laughs> w porównaniu na przykład z ofertą Zary czy Mango, to, to jest bardzo, bardzo wąska rozmiarówka. pięćdziesiąt procent poliester, trzydzieści procent wełna. Materiał wewnętrzny sto procent poliester. No, cena jest dość spora jak na taką ilość wełny. Zwróćcie uwagę, że tak, podszewka procent poliester, większość tutaj sztucznych materiałów, jedynie trzydzieści procent wełna, cztery procent wiskoza, a cena to jest prawie pięćset złotych. No nie, nie jest to wybór, który bym polecała, ale pokazuję Wam, że taki model jest dostępny w sklepach. Jestem ciekawa Waszych opinii i tego, czy, czy wybierając taki element garderoby, jaką, jakim jest płaszcz, czy mm, właśnie stawiacie na coś lepszej jakości, kupicie jedną rzecz, czy może e, kupujecie coś e, bardziej okazjonalnie, na przykład na wyprzedażach, czy w ogóle nie zwracacie uwagi na skład, patrzycie bardziej na wygląd e, tego typu płaszcza. Dajcie znać. Koniec na dzisiaj tego przeglądu <laughs> dość krótkiego. Chciałabym Wam też w następnych odcinkach pokazać wybór sklepów nieco bardziej premium. Myślę, że za ceną będzie szła też jakość, mam taką nadzieję, więc bądźcie ze mną, subskrybujcie kanał, śledźcie treści, które będą się na nim pojawiać. Na dzisiaj to już tyle. Dziękuję Wam bardzo.